Nad Jeziorem Tarnobrzeskim ponownie zagościły szanty. W muzyczny rejs po całym globie liczne grono entuzjastów żeglarskiej piosenki zabrał zespół Old Marinners. Był to pierwszy w tym sezonie koncert szantowy, który uświetnił kolejną edycję regat amatorskich z cyklu Forbet Cup. Impreza miała miejsce na popularnym cyplu.
Bardzo się cieszymy, że udało nam się na finał regat, podobnie jak w zeszłym roku, sprowadzić muzyków śpiewających o żeglarstwie, o tym, co przeżywamy, o fajnych po prostu wspomnieniach, które zawsze muzycy spisują i ubierają w muzykę. Także cieszę się osobiście, że to, co mówiłem rok temu, udało się zrealizować w tym roku. Nie w formie festiwalu, który nam się zawsze cały czas gdzieś tam marzy, ale chociaż w takiej formie takiego koncertu.
Specjalnie do Tarnobrzega ze Skarżyska Kamiennej przyjechał dobrze znany miłośnikom szant, koncertujący w całej Polsce zespół Old Marinners. Nie była to pierwsza wizyta muzyków w tym miejscu.
Zespół Old Marinners, znany, grający wielokrotnie w Tarnobrzegu, nad naszym jeziorem, chociażby w zeszłym roku na terenie Mariny, bardzo doświadczony i z górnej półki. To są nasi przyjaciele, bardzo fajny klimat, bardzo fajne dźwięki. To są takie piosenki, które większość ludzi zna tak naprawdę, gdzieś tam kiedyś słyszało, no i na pewno gdzieś zanuci.
Gdy harpun wbił się w cielsko, przestworza przeszył ryk. Uderzył z całą siłą, nie przeżył tego nikt. Ich dusze już wędrują gdzieś po łąkach Fiddler's Green. Nie dany był im zemsty smak. Znów wygrał Moby Dick. Wiosłujcie, chłopcy, ile sił, harpunów ostrzy szkły. Te pieśni będą śpiewać, jak zginął Moby Dick. Do portu zawiniemy, zobaczy ludzi tłum. Wielkiego wieloryba łeb rzucimy im do stóp.
W Tarnobrzegu żeśmy gościli parę razy. Każdą z tych wizyt fajnie wspominamy, a dzisiejszą będziemy wspominać tym bardziej, że Tadeusz jest naszym też przyjacielem i wspólnie żeglujemy, więc z wielką ochotą żeśmy również przyjęli zaproszenie. Muzyka żeglarska przyciąga fajnych ludzi. Jest tu gromada żeglarzy, do których dedykujemy naszą muzykę. Są też tutaj goście z Niska, gdzie żeśmy niedawno grali koncert, który przerwała nam burza i skończyliśmy go w hangarze klubowym. Więc nasze koncerty nie tylko mają, że tak powiem, wymiar sceniczny.
Miejsce, no to miejsce znam tutaj z okazji tego, że również jestem żeglarzem i jestem też częstym gościem grupy Woda w ich inicjatywach, więc jezioro znam, bardzo przyjemny akwen i nie powiem, że go nie zazdroszczę.
Old Marinners to folkowy kwintet wokalno-instrumentalny, wykonujący muzykę morza, utwory o tematyce marynistycznej, opierający swój repertuar na kompozycjach autorskich, ale nie tylko. Podczas koncertu nie zabrakło szant, pieśni pracy, jak i tradycyjnych melodii z różnych stron świata o tematyce morskiej.
At the top of the hill there's a neat little circle, smoke up to the sky. From the smoke and the smell you can fairly tell that the point ain't pretty right. As it fills the air with oil and air between me and you. A smoke you throw, you can take on the hill, the back of Mountain Dew. Now lemon who used to tell me approach of price is high. From the great pointing of Ireland with the stew from wind and rye. Throw away your pills, we Cuba ales, they can cushion a Jew. So take off your coat and grease your throat, this rare old Mountain Dew.